Dlatego klepnąłem w ramię Tomka, żeby tutaj przestał opowiadać o tym na chwileczkę Albatrosie. Spójrzcie Państwo w prawą stronę. Sam śmigłowiec Black Hawk z Bambi Bucketem. Będzie za chwileczkę pokaz zrzutu wody. Tak wygląda gaszenie pożaru w wykonaniu policyjnego śmigłowca, który wspiera działania strażaków. Między innymi w Szwajcarii czeskiej było to wykorzystywane w tamtym roku chyba podczas dużego pożaru.
Przylotujemy aparaty. Zrzut wody z zasadnika Bambi Bucket. Na fotelach pilotów tego Black Hawka zasiadają dzisiaj inspektor pilot Robert Sitek jako dowódca załogi. Drugim pilotem jest młodszy inspektor pilot Marcin Gwizdowski, a rolę crew chiefów na pokładzie, szanowni państwo, pełnią dzisiaj podkomisarz Przemysław Jezutek i starszy posterunkowy Norbert Chyjek. Wszyscy z Zarządu Lotnictwa Policji Głównego Sztabu Policji Komendy Głównej Policji. Ja tylko przypomnę, że w skład personelu wchodzi także czterech